Rozpoczęliście niedawno czas formacji z Ewangelią Świętego Marka, w której Bóg osobiście zwraca się do każdego. To jest czas, w którym budzi serce do jeszcze większego zaufania Mu, do oddawania Mu wszystkiego tego, co mamy. Oddając się Bogu, odkrywamy prawdę o Nim. Odkrywamy prawdę, że jest rzeźbiarzem, że jest tym, który chce nas dotykać swoim słowem, który chce w każdym z nas tym słowem działać. Wiemy, że Jezus ukazany w Ewangelii Świętego Marka jest tym, który naucza z mocą. Jest tym, który poprzez głoszone słowo oczyszcza, uzdrawia, dotyka i stwarza serce na nowo. Przychodzi w to miejsce z nowością, pozwalając przemienić całe życie człowieka. Jezus jest tym, który swoim życiem pokazuje drogę do świętości i konkretnie każdego z nas zaprasza do tego, by na tą drogę wyruszyć, by razem z Nim tą drogę pokonać. W ostatnim tygodniu mieliśmy szansę odkryć i zgłębić misję Jezusa. Misja to posłannictwo. To bardzo ważne i konkretne zadanie, które zostało komuś powierzone. To zatem coś, co zostało Jezusowi objawione i wyznaczone przez Ojca. By odkryć prawdziwy sens misji Jezusa, by zobaczyć, jak ona zostaje realizowana w życiu Jezusa, musimy wpierw poznać Jezusa. Musimy zobaczyć i jeszcze raz odkryć Jego działalność, to, co robi w swoim życiu. Musimy odkryć i odpowiedzieć sobie na pytanie, to, które pada bardzo często, kiedy Jezus dokonuje znaków. Pytanie z, z ust apostołów. Kim On jest? Kim On jest, że wszystko jest Mu posłuszne? Jezus jest człowiekiem. Jest Synem Bożym, a podczas chrztu w Jordanie dowiadujemy się, że jest Synem umiłowanym. Jest tym, w którym Bóg ma upodobanie. Jezus jest posłany do ludzi. Jego posługa i wszelka działalność skupia się zawsze na drugim człowieku. W ten sposób realizuje swoją misję. Dociera wprost, głęboko do serca człowieka. Czyni to na dwa sposoby. Wpierw kieruje słowo prawdy. Następnie czyn miłości, ten, który wypełnia w życiu człowieka.
Dociera wprost do człowieka, porusza jego serce i zaprasza to serce do konkretnej decyzji. Pokazuje w tym, że człowiek jest tym, którego darzy szacunkiem, że człowiek jest mu bliski, że człowiek jest ważny dla Jezusa. Właśnie oni są moją matką i moimi braćmi, bo kto wypełnia wolę Boga, ten jest moim bratem, siostrą i matką. Jezus jest tym, który ma panowanie i władzę. Potrafi zapanować nad chorobą, nad śmiercią i wprost mówi, że panuje nad grzechem, że przychodzi, aby powołać nie sprawiedliwych, lecz grzeszników. To właśnie w życiu grzeszników i słabych chce realizować swoją misję. Jest tym, który chce dawać nadzieję wszystkim tym, którzy są słabi, wszystkim tym, którzy już dawno przekreślili swoje życie, którzy zapomnieli o tym, że mają możliwość powrotu do Ojca, że mają możliwość powrotu do miłości, do źródła życia i zdrowia. Jezus jest lekarzem, który przynosi im uzdrowienie, przynosi ulgę i wszystko to czyni ze swojej miłości. Przynosi we wszystkie te choroby, we wszystkie te miejsca nowe tchnienie. Właśnie po to, by podnieść na duchu i na nowo ożywić to, co już obumarłe. By dać życie w wolności, życie na nowo. Jezus panuje nad duchami nieczystymi. Sprawia, że ci, którzy są zniewoleni, stają się na nowo wolni, stają się na nowo dziećmi Bożymi, bo odzyskują tą godność. Panuje nad burzą. Przynosi apostołom pokój i ukojenie, wtedy, gdy ich serca są przerażone. Uzdrawia ich ze strachu i braku wiary. Ucisza w ten sam sposób każdą z burz w naszym życiu. Ucisza w ten sam sposób wszystko to, co jest wzburzone w nas. Wycisza lęk i niepokój, każde uniesienie emocji, słów i konfliktów w naszych relacjach, domach, wspólnotach.
Jezus jest nauczycielem. Naucza z mocą, a poprzez swoją naukę nie ukazuje samego słowa, ale pokazuje, jak to słowo działa w życiu człowieka. Pokazuje gotowy i konkretny czyn, jaki słowo tworzy w sercu. Pokazuje, jak słowo ma moc przemienić, stworzyć na nowo. Jezus, realizując swoją misję, skupia się także na formowaniu swoich następców. Jest tym, który powołuje. Wybiera sobie uczniów i tak jak mówi Ewangelia, wybiera tych, których sam chce, tych, których sobie upodobał. To im poświęca najwięcej uwagi. To dla nich mówi przypowieści, w których objaśnia im tajemnice Królestwa Bożego. To ich konkretnie przygotowuje na swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. To im składa obietnicę Ducha Świętego. Obietnicę tego, że będzie z nimi wtedy, gdy będą czynić znaki w Jego imię. Nie zostawia ich samymi, ale wciąż wskazuje im drogę i umocnionych posyła tak, by dalej nieśli dobrą nowinę. Tak, by jeszcze dalej misja Jezusa była przekazywana. Jezus dokonuje tego wszystkiego po to, aby objawiać moc Ojca. Dokonuje tego nie na pokaz, ale właśnie po to, by we wszystkim tym objawiła się chwała Boża, by Bóg został w tym uwielbiony. W ten sposób wypełnia misję, którą powierzył mu Ojciec. W ten sposób wypełnia prawo, to, które było zapowiedziane już w Starym Testamencie. W ten sposób Jezus pokazuje, że jest Synem Boga. Objawia prawdę o sobie, że to On jest posłany, właśnie po to, by dokonać dzieła zbawienia. Jezus wypełnia tę misję tylko z jednego powodu, bo pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Czyni to z miłości i dokonuje tego na drzewie krzyża.
Zbawienie Jezusa, które dokonało się na drzewie krzyża, to nie tylko wypełnienie Jego misji. To nie tylko spełnienie obowiązku, który dawno został Mu powierzony. To nie tylko wypełnienie czegoś, do czego został przygotowany, nawet pomimo prób i zwątpienia. To coś zdecydowanie więcej niż pokonanie naszych grzechów, słabości, chorób i lęków. Zbawienie Jezusa to wolność. Zbawienie Jezusa to nowe życie dla każdego z nas. To, które płynie z krzyża. To, które znajduje swoje źródło w krzyżu Chrystusa. Jeśli ktoś żyje z Jezusem, to, to znaczy, że doświadczył żywego Jezusa. To znaczy, że doświadczył zbawienia, które płynie z tego krzyża. To znaczy, że otrzymał już nowe życie w obfitości. Że potrafi na nowo żyć, patrząc na swoje życie z perspektywy osoby zbawionej. Patrząc na swoje życie z perspektywy osoby, która już doświadczyła pełni i obfitości. Myślę, że tutaj każdy z nas mógłby powiedzieć świadectwo swojego życia. Świadectwo tego, jak to życie zmieniło się wtedy, kiedy doświadczył zbawienia. Kiedy w swoim życiu postawił Jezusa jako Pana. Kiedy uczynił Go Panem wszystkich sfer swojego życia. Świadectwo tego, jak wygląda dziś Jego życie, bo przecież jest inne, kiedy Jezus jest Panem i Zbawicielem naszej codzienności. Chcę opowiedzieć Wam krótkie świadectwo o tym, jak Jezus stał się Panem mojej pracy. Pracuję w szpitalu jako pielęgniarka i nie wyobrażam sobie nie zaprosić Jezusa do tego miejsca. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że przeżywam swoje dyżury w szpitalu bez obecności Jezusa. Bo Jezus jest Panem czasu, życia i śmierci w mojej pracy. Jezus jest tym, który pozwala mi zrozumieć i zaakceptować to, że sam wybiera czas, w którym chce działać. Że sam wybiera sposób, w jaki chce działać. Ja zawsze byłam osobą, która lubiła mieć wszystko poukładane, yy, posegregowane jak w zegarku. Ale Jezus pokazuje mi bardzo często, że On chce mieć nad tym kontrolę. Że On chce zapanować nad czasem, który spędzam w pracy. Bo tylko wtedy będzie mógł działać przez moją pracę i przez moje ręce. Nie jestem w stanie zaplanować żadnego dyżuru.
Ale jestem w stanie oddać każdy dyżur Jemu, właśnie po to, by On mógł w tym czasie działać. Pamiętam, jak rok temu zaczynałam pracę w szpitalu. Bardzo ciężko było mi zrozumieć przez pierwsze tygodnie i miesiące pracy zjawisko śmierci, które było nieuchronne w tym miejscu. Pamiętam, jak było to dla mnie bardzo trudne do zaakceptowania, że pomimo walki, którą toczymy o życie, bardzo często tej walki nie udaje nam się wygrać. To były momenty, w których ja byłam bardzo często przerażona i zasmucona, w pewien sposób zawiedziona, że tak wiele robiliśmy, a wciąż się nie udaje. Ale odkąd uczyniłam Jezusa Panem tych sytuacji, Panem mojej pracy, pokazuje mi, że nie może odsunąć tych trudnych sytuacji z mojego życia. Ale mimo wszystko, że nie może tych sytuacji wyeliminować i odsunąć, to jest ze mną i pozwala mi te sytuacje w sobie przeżyć. Pozwala mi je zrozumieć i w jakikolwiek sposób zaakceptować. Że jest tym, który chce się ze mną w tych trudnych momentach jednoczyć. Jest tym, który chce te sytuacje razem ze mną przeżywać. I błogosławi mi jak może. Błogosławi mi przede wszystkim w relacjach ludzi, których stawia w mojej pracy. Błogosławi mi w relacjach przyjaźni z tymi, z którymi pracuję, po to, by było mi prościej z nimi dzielić się tym, co trudne, tym, co niezrozumiałe dla mnie. W ten sposób też możemy się wzajemnie umacniać. Jezus jest tym, który zawsze daje mi tyle, ile jestem w stanie unieść. Bo sam doskonale zna moje serce. Sam doskonale wie, ile jestem w stanie przynieść. Dlatego chcę doskonalić się w moich słabościach. Dlatego chcę dotykać wszystkiego tego, co do tej pory nadal mnie paraliżuje. Ale chcę te miejsca wypełniać sobą. Chcę w te miejsca przychodzić i dawać swój pokój. Bo przecież jest dawcą pokoju. Bo przecież obiecał nowe życie. To, które jest pełne obfitości. To, które jest pozbawione lęku. Jezus pokazuje, że to, co dla mnie jest końcem, to, co ja już dawno uznałam za stratę, dla Niego jest wciąż nowym początkiem. Jest wciąż nową drogą. Jest przejściem do, do nowego życia. Doświadczenie Jezusa, który zbawia, sprawia, że zaczynamy postrzegać swoje życie inaczej. Sprawia, że zaczynamy inaczej patrzeć na nową rzeczywistość. Zaczynamy żyć na nowo.
W obfitości tej, którą Jezus dla nas przygotował. Poprzez misję Jezusa możemy odkryć także nasze powołanie. Tą misję, która jest dla nas, tą, którą Jezus zasiał w sercach i każdego dnia karmi swoim słowem. Pomyśl dziś, jaka jest Twoja misja. Do czego dziś Chrystus zaprasza Cię w słowach pójdź za mną? Czy jesteś gotowy te słowa dziś usłyszeć? Może słyszałeś już te słowa na głos, ale wciąż brak Ci wiary i odwagi, by na nie odpowiedzieć. Może wciąż nie masz siły albo nie chcesz po prostu wyjść Mu na spotkanie. Może nie chcesz zrozumieć, że On chce realizować swoją misję w Twoim życiu. Poprzez Twój trud, poprzez cierpienie, poprzez Twoją pracę, poprzez Twoją posługę i przez całe Twoje życie. Jezus jest tym, który czeka na Ciebie. I słowo pójdź za mną wypowiada do Ciebie codziennie. Tak byś do tego wracał, byś każdego dnia budził się z sensem swojego życia. Byś w tym sensie rozumiał, że Jezus chce, abyś każdego dnia podążał za Nim. Byś innych do tego zapraszał. Doświadczenie Jezusa objawia nam prawdę o nas, o tym, jacy my jesteśmy. Prawdę, której nigdy nie powinniśmy w swoim życiu zatracić, zapomnieć. To prawda o tym, że jesteś bezcennym darem, danym od Boga, po to, by inni, którzy będą patrzeć na Twoje życie, dostrzegli to, że niesiesz Chrystusa. Chrystusa, który chce ich zbawić. Chrystusa, który chce także za nich oddać swoje życie każdego dnia.